Cześć, to ja, Theo Dominique i witam. To jest y, y, pierwsza część y, kolorowy język. Dobra, mam tutaj y, kilka y, kolorowych lizaków. Y, firma jest Mac Pop. O, tutaj, pro, proszę. No i y, to jest, jak zjesz, to masz pomarańczowy język. Pomarańcza smak. Tutaj to jest, to jest czerwony język, malina. Też te sa same. I teraz zielone jabłko. Zielone jabłko to jest. I, i to, i to, i, i to ma zielony język. Dobra. Zaczynam od pomarańczy. Dobra, zaczynam od pomarańczy. Otwieram pomarańcze. Dobra. Otworzyłam. Co mnie czeka? Dobra, otwieram. Otwieram, dobra, matko, jak ja się boję. Kurde, się przykleił. Dobra, się odkleił. Um, tutaj nie ma kosza. Na razie na chwilę znikam. Tylko na chwilkę. Dobra. Dobra, tu, dobra. I muszę to zjeść. Chciałabym dobra, dodać, że, mm, że kolorowy język to nie znaczy, że ciągle będę gotować czy coś. Ale często to będę robić. Kupować różne zawiasy i w ogóle. Tylko, że będę robić na przykład yoga challenge, um, nie wiem, coś takiego. Pobij się.
Mm. <laughs> Matko boska. Mm. Mm. Jeszcze dwa mi zostały, ale nie zjem ich. Już nie dam radę. Zostawimy innym razem. Dobra. Już magia. Mleko. No to pa. Koniec filmiku. Następny filmik będzie jeszcze może dzisiaj coś wymyślę, a jutro będzie mm, trzech, trzech, trzech ochotników, czy trzech gości, w sumie to może jedno, ale nie wiem, ale pewnie będzie trzech, bo ja i taka i dwie osoby. Dobra, no to pa!